Dla Real News Łukasz Manikowski, razem ze mną Jan Błachowicz. Cześć, Janek.
Cześć, witam.
Powiedz, dzisiaj jesteśmy na gali K S W pięćdziesiąt trzy. Jak ci się podoba do, do, do tej pory gala?
No fajnie, fajne te walki, szybko się kończą, a jak nie, to, to, to są ciekawe i emocjonujące, także no nie nudzę się, dobrze jest.
Masz jakiegoś faworyta na ten moment?
No została ostatnia walka, także Mateusz Gamrot.
Tak, tak, ale chodzi mi o to, czy jaka, jaka walka wywarła na tobie największe emocje do tej pory?
Wiesz co, no Pietrzak, Michał Pietrzak mega fajnie znokautował w swojej walce rywala, także Szymuszowskiego, także no chyba to. No i teraz też fajna, fajna waleczka Borys z, z Wrzoskiem.
Teraz czekasz na main event, rozumiem. Znaczy, jak my wszyscy, kogo widzisz w tym starciu?
Wydaje mi się, że w drugiej rundzie będzie po wszystkim Mateusz Gamrot górą.
Rozumiem. A jak, jak powiedz mi, jak wygląda teraz sytuacja z tobą w U F C? Bo wiemy, że czekasz na tą walkę. Rozmawiałem z tobą ostatnio chyba przed walką z Manuwą w Londynie. Powiedz, jak, jak w ogóle zmieniła się twoja kariera od tamtej pory?
No chyba każdy widzi, że, że jestem, wiesz, pretendentem do pasa mistrzowskiego, także czekam na tą walkę, kiedy ona się odbędzie, nie wiem. Eee... Także no nic się nie dzieje, czekam, jesteśmy, wiesz, w stanie, w stanie, w stanie zawieszenia.
Na papierze wyg-, na pa-, na papierze wygląda tak, że nie musisz przyjmować żadnej innej walki, już masz jakby zapewnioną tą walkę o pas. Czy, czy pokusisz się, jeżeli będzie dobra oferta pieniężna, czy pokusisz się o inną walkę?
No jeżeli będzie dobra oferta pieniężna plus pas tymczasowy, to tak, jeżeli nie, to nie.
Bo sytuacja teraz jest dosyć dziwna, bo Jon Jones niby zwakował pas. Jak ty widzisz tą sytuację?
Nie zwakował, no wiesz, napisał, że wakuje, ale nic takiego nie zrobiło, U F C mu pasa nie odebrało, także po prostu jest, no wiesz, no czekamy, no jest stan zawieszenia i, i tyle, no. Nie wiem, nie, nie wiem, co ci mam więcej powiedzieć, no czekamy, no i tyle.
E, została podpisana walka Teixeira kontra Santos. Kto, kto twoim starciem wyjdzie zwycięsko z tego starcia?
Wiesz co, no nie wiem, no i Thiago jest, wiesz, po tych kontuzjach, nie, po tej kontuzji nie wiadomo, jak będzie wyglądał. Teixeira pokazał z, yy, w swojej ostatniej walce, że, że no złapał drugi oddech. Yy, me, mega dobrej strony się pokazał, bardzo dobra forma, także, także zobaczymy, no ale Thiago jednak ma to, wiesz, ma czym znokautować, jest mega dynamiczny, także zobaczymy tylko, jak po tej kontuzji, po tej przerwie się po prostu odnajdzie.
Za chwilę zaczyna się walka wieczoru, nie chcę zabierać ci dużo czasu, ale zapytam cię jeszcze o wczorajszą sytuację związaną z Arturem Szpilką. Jak, jak ty widzisz tą sytuację?
Wiesz co, jak ktoś się opluwa bardzo długi czas w internecie, nie dziwię się i mam nadzieję, że, wiesz, że Artur tak pod serca pociągnął i, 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 i że tak to wyglądało.
Rozumiem, super, dziękuję ci bardzo za wywiad.
Dzięki.